Przechodzimy do punktu następnego. Przyjęcie uchwały w sprawie zasad udzielania pomocy w formie usługi opieki wytchnieniowej w ramach programu Opieka Wytchnieniowa, edycja dwa tysiące dziewiętnaście. Bardzo proszę, pani kierownik ma głos.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni.
Ja mam tylko uwagę do pani kierownik, że mamy trzy po kolei, więc yy, po kolei pani yy, będzie referowała, tak?
Aha, dobrze, dobrze, dobrze.
Dziękuję. Ale pojedynczo.
Dobrze. W tym roku w kwietniu pojawiła się taka szansa na sfinansowanie zadania rządowego Opieka wytchnieniowa. I oczywiście Ośrodek Pomocy skorzystał z tej szansy, uzyskał dofinansowanie w wysokości czterdziestu sześciu tysięcy pięćset czterdzieści złotych. Jest to osiemdziesiąt procent sfinansowania od wojewody i dwadzieścia procent sfinansowania z budżetu gminy, gdzie Ośrodek Pomocy Społecznej ma zabezpieczoną tą kwotę i to jest kwota jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia złotych. Ja oczywiście na komisji omówiłam szczegółowo co do zasady postępowania w tym zadaniu, ale może pokrótce co najważniejsze, żebyście Państwo wiedzieli, na czym to polega.
Tak bym proponował samą esencję, tak?
Tak, opieka wytchnieniowa jest takim wsparciem dla osób, które sprawują bezpośrednią opiekę nad osobami niepełnosprawnymi. Rząd oczywiście tu miał na celu głównie dzieci, a na drugim miejscu dorosłych. My ujęliśmy w naszym projekcie i dzieci, i dorosłych. Jak Państwo widzieliście w dokumentach, to jest sześcioro dzieci i cztery osoby dorosłe. Taki opiekun dzięki temu zadaniu będzie miał możliwość odetchnąć w ciągu dnia od sprawowania opieki nad osobą niepełnosprawną. To znaczy, czy to będzie na zakupy, czy to będzie po prostu pójście do kina, taka osoba wyznaczona i pracująca, realizująca ten, to zadanie będzie mogła zastąpić tego opiekuna w bezpośredniej opiece. My zaplanowaliśmy na każdą osobę dwieście czterdzieści godzin do końca roku. Myślę, że to jest wystarczająca ilość godzin. Oczywiście jest to bezpłatne. Jeśli ktoś wykorzysta te dwieście czterdzieści godzin, wówczas połowicznie będzie ponosił koszty, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo drugie pięćdziesiąt procent będzie ponosiła gmina. I chyba tyle co do ogólności tego zadania. Jeśli są pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Stanowisko Komisji Finansowo-Gospodarczej.
Pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto chciałby zabrać głos w tej sprawie? Pan radny Adam Czernikiewicz.
Pani powiedziała, że sześcioro dzieci i cztery osoby dorosłe, czyli to programem, rozumiem, jest dziesięć osób objętych.
Tak. Tak jest. Tak, tak ja powiedziałam, że dziesięć osób.
Chciałem się zastanowić nad taką kwestią, jak tu jesteśmy razem, bo program wydaje się bardzo w mojej ocenie sensowny. Jeżeli pojawiłyby się
Przechodzimy do punktu następnego. Przyjęcie uchwały w sprawie zmiany statutu Ośrodka Pomocy Społecznej w Nowogardzie. Bardzo proszę, pani kierownik ma głos.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, jak wiecie, w ubiegłym roku pojawił się, pojawił się taki pomysł i taka okazja, żeby skorzystać z edycji przeorganizowania ośrodków pomocy społecznej. Był to ostatni rok, kiedy można było skorzystać do, z dotacji. My oczywiście skorzystaliśmy z tej dotacji. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, to jest na kwotę trzystu osiemdziesięciu czterech bodajże tysięcy złotych. Te pieniądze są ukierunkowane na przeorganiza- przeorganizowanie ośrodka pomocy, zwłaszcza działu diagnostycznego, w którym pracują pracownicy socjalni. Za te pieniądze został zakupiony sprzęt typu drukarki, nowe komputery, wyposażone stanowiska pracy dla pracowników socjalnych. Głównie chodzi, na czym polega ten podział? Otóż pracownicy socjalni zostali podzieleni na dwa działy. Na dział, który zajmuje się wyłącznie pracą socjalną oraz wyłącznie wydawaniem decyzji. Ponieważ ja jeździłam troszkę po ośrodkach pomocy społecznej o podobnym zasięgu terytorialnym jak nasz, stwierdziłam, że bardzo ważną rzeczą jest, żeby ten ośrodek przekształcić nie na dystrybucyjny, tylko na aktywiz- aktywizacyjną formę, na to, żeby wspierać ludzi, kierunkować i aktywizować. Z tego też y, mogę powiedzieć, że zmniejszyła nam się ilość podopiecznych, bo kiedy przejęłam stanowisko, było osiemset osób korzystających z pomocy. Na ten moment mamy trzysta osiemdziesiąt osób korzystających z pomocy, więc ta ilość osób nam się zmniejszyła. I taki jest podział. Ten podział oczywiście ma służyć też na polepszenie pracy z klientem. Dlatego też w związku z powyższym musia, muszę zmienić strukturę O P S u. Jak nie wiem, Państwo zauważyliście, w paragrafie ósmym zmienia się, tam był dział diagnostyczny i ten dział winien nazywać się działem świadczeń pomocy społecznej, a musi niestety to zostać podjąć, musi być podjęta uchwała w tej sprawie. Ponadto zmieniły się trzy akty, akty prawne w paragrafie pierwszym, nie wiem, czy Państwo zauważyliście, jest, weszedł tam kodeks postępowania administracyjnego i dodana jest jeszcze ustawa o ochronie zdrowia psychicznego oraz program rządowy Dobry Start. No, nie ukrywam, że tych zadań, bo pracujemy na dziewięć, na dziewiętnastu ustawach, że program I zadania e, niestety scedują na O P S, jest bardzo wiele tych zadań, na przykład opieka siedemdziesiąt pięć plus, teraz mamy opiekę wytchnieniową, nowe pięćset plus, dobry start, więc tych zadań jest coraz, coraz więcej. Pozwoliłam sobie, państ-, pozwoliłam sobie w paragrafie, nie wiem, czy Państwo widzicie, w punkcie drugim zastąpić, z tego względu zastąpić słowo kierownik na słowo dyrektor. A oczywiście proponuję.
Dziękuję bardzo. Stanowisko Komisji Finansowo-Gospodarczej.
Komisja większością głosów dwa za przy jednym wstrzymującym się pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Pan radny Dariusz Kielan ma głos.
Ja właśnie tutaj do punktu drugiego na razie. To czy ta zmiana z kierownika na dyrektora nie jest czasem na potrzeby plakatu wyborczego? A dlaczego w ogóle akurat pytam? Bo, bo funkcja, jaką pani pełni, powinna być co do zasady totalnie apolityczna. A pokazuje nam pani, że właśnie chyba tak nie jest.
To ja, to ja może <laughs> odpowiem, panie radny, bo tu akurat nie miejsce na politykowanie uważam.
Bardzo proszę, odpowiem.
Moje przekonania to, to moja osobista sprawa, a ośrodek pomocy nigdy nie był upolityczniany i nie mam zamiaru takie, tego czynić. I na pewno nie jest to w związku z polityką, tylko po prostu usystematyzowanie struktur w O P S-ie, bo ja mam kierowników wydziału, dlatego proponuję, żeby był dyrektor i kierownicy wydziału. To żaden miejsce na plakat i myślę, że to nie jest miejsce, żeby o tym mówić, tak?
Czy mamy do...
To jeszcze dalej.
Bardzo proszę.
Jeszcze, bo mam tutaj takie trzy pytania. Tak. Co się zmieni wśród pracowników, jeżeli chodzi o obowiązki?
Znaczy nie,
Obowiązki się nie zmieniają.
obowiązki się nie zmieniają, pracownicy socjalni zostają na tych samych stanowiskach, z tym, że, bo ja mam jedenastu pracowników socjalnych, połowa będzie wydawała tylko decyzje administracyjne, a połowa jest tylko od pracy socjalnej, tylko, czyli od podejmowania interwencji, od niebieskich kart, od pomocy, od ukierunkowania ludzi, gdzie mogą znaleźć pomoc, od takiej pomocy doraźnej. I to jest zgodnie właśnie z tym projektem ministerialnym, reorganizacyjnym Ośrodki Pomocy Społecznej.
Mhm. A jakie konsekwencje finansowe niesie, niosą za sobą te zmiany? Bo rozumiem, że w tych działach, jakie konsekwencje finansowe niosą te zmiany?
Żadne.
Bo ja rozumiem, że w tych działach, które powstają, dział ekonomiczno-administracyjny, świadczeń pomocy społecznej i tutaj tych, tych pięć działów, w nich będą zatrudnieni kierownicy, tak? Tam się zmienia, znaczy nie będą zatrudnieni, tylko te funkcje tam będą pełnili kierownicy i dlatego pani musi być dyrektorem, żeby nie być na, jakby na tej samej stopie, ale z tego, co się orientuję, no to tam są już wtedy całkowicie inne widełki płacowe, dlatego ja się pytam o cały koszt tej, tej reorganizacji.
Mhm. Panie radny, tam się nic nie zmienia, bo te działy już były.
Ja tylko zmieniam nazwę z działu diagnostycznego, jak pan by sobie zobaczył, tam gdzie był w poprzednim, uchwa- w poprzednim, w poprzedniej uchwale i statucie był dział diagnostyczny. Ten dział zmieniam nazwę na dział świadczeń pomocy społecznej i to się nic nie zmienia, a kierowników to już kierownicy są od dwudziestu lat w O P S-ie. Kierownik działu świadczeń rodzinnych, główny księgowy, to jest, to są kierownicy, którzy są od dwudziestu lat. Tam się nic nie zmienia i nie są żadne koszta dodatkowe ponoszone.
Okej, ale chciałbym, żeby usłyszeć chociaż jakieś argumenty za tym, żeby, jeżeli chodzi o tą zmianę z kierownika na dyrektora.
Argu- Argumentem, panie radny, jest na przykład to, że ja mam czterdzieści trzy osoby y, pracują u mnie. Ja mam pięćdziesiąt prawie milionów budżetu, gdzie żadna jednostka nie ma i wciąż nowe obowiązki. Na ten moment, tak jak już powiedziałam wcześniej, pracuję na dziewiętnastu ustawach i widzi pan, jaki jest zakres obowiązków O P S-ów, a będzie jeszcze większy. Więc stąd jest taka moja prośba, no i propozycja oczywiście.
Dziękuję bardzo. Wyczerpaliśmy.